Siedzę se w namiocie, nie myślę o robocie, bo niestety nie ma, nie ma dziś pogody. Tararirararararirara. Ja pierdzielę, ja nie lubię, jak nie ma pogody, jak jestem na vacation and patient. I teraz wiecie, co muszę robić? Cały czas jeść, bo normalnie zagryzam pogodę. A mi się pić nie chce. No. Mazurski klimat, tak się zaczyna, jest kabanosik i lampka wina. <laughs> Powiem wam, że na tych Mazurach żeśmy trafiły pogodę. <laughs> Tylko się opalać. Zdrówko. <laughs> Jest tak rzeźko, że nawet alkohol nie wchodzi w małych ilościach. <laughs> Piękna pogoda, Mazury. Właśnie skończyło padać, jest bardzo ślisko na pomoście, można tańczyć. Wiecie, co kocham w Mazurach? Że e, możesz zawsze wyglądać tak samo, że nie musisz się przebierać, że w ogóle nie musisz się ubierać w nowe fajne ciuchy. Tylko pamiętaj, żebyś gacie zmieniła, przynajmniej na drugą stronę. Ja jeszcze tego nie zrobiłam, już dwa dni mi... Oj, zmieniłam przecież codziennie. Nie wiem, nie pamiętam. <laughs> Ale co by nie było, kochani, to, to miejsce jest takie cudowne i urokliwe. Słuchajcie, jakbyście chcieli, naprawdę już mówiłam to w zeszłym roku, bo byłam w tym samym miejscu, bo ja uwielbiam to miejsce. Jakbyście chcieli przyjechać na Mazury z dzieciakami, to tylko Warchały, słuchajcie, tu jest tak płytko, tu jest tak cudownie. No tylko pogody nie ma, nie? Ale zaraz będzie. Zobaczycie, że zaraz będzie, bo ja to tak mówię i tak będzie. Będzie. Teraz tak mówię po mazursku. Będzie, dwa śledzie i będzie. <laughs> W końcu mamy pogodę. Zobaczcie, jak się zjarałam. Normalnie jeden dzień, słuchajcie, tak się zjarałam, słuchajcie, i muszę to opić. Śniadanko.
To to nie powinno być wyjęte.
Stary już mrozi browary, nie? Mm. Słuchajcie, wczoraj mnie zaprosili na bimberek. Dziś do fury bym nie wsiadła. Mm. Jezu, jak mnie podniecają takie rzeczy wędzone. Mm. I w ogóle kiełbacha, i w ogóle miecho. <laughs> Kochani, życzę wam wszystkim miłego dnia. Mój na pewno będzie, bo zobaczcie, co mam. Eee, mięcho. <laughs> Trzymajcie się, nie dajcie się, uśmiechajcie się. No. Pozdrawiam was gorąco. Jaka masz piękną świąteczną piżamkę, Oskarku. Była z rana jak śmietana, z boczusiem i z pomidorusiem jak śmietana. Zapomniałam o cebuli. Oh my god. No, teraz cebulkę to można jeść. <laughs> Ale chill.
Ale chill, ale chill, normalnie motherfucker, ale chill. Słuchajcie, ale mam rumieńce, ale się opaliam, słuchajcie, zobaczcie. Tutaj mam taką galaretkę, słuchajcie, to jest taka e, mieloneczka własnej roboty, moja mamusia robiła, pozdrawiam gorąco. Słuchajcie, idę do tych ludzi, co mnie poczęstowali bimbrem. Idę im to dać w prezencie za to, że mnie poczęstowali. Może jak zaniosę, to mi jeszcze dadzą łyczkę, bo taki dobry. <laughs> Idę z mieloną do moich fanów. Muzyka zarąbista napierdziela, słuchajcie. Mieloneczka. Bimberek jest tutaj, mnie częstują znowu tym bimberkiem, ale no nie mogę, no nie mogę, no nie mogę. Dostałam bimberek. <laughs> No tak się cieszę, słuchajcie, jak to dobrze było iść dać komuś mieloneczkę. Mieloneczka za bimberek. Mam nadzieję, że moja mama tego nie widzi, bo to ona robiła tą mielonkę, ale bimberek będzie dla mnie. Tutaj przyszłam do mojej faneczki, która sobie chciała ze mną zrobić zdjęcie, tak? Tak. Pozdrawiamy. Pozdrawiam. Zobaczcie, jakie mam piękne rzęsy pod namiotem normalnie. Właśnie się ogarnęłam. Idziemy z ludźmi, którzy mnie poznali. Czy to pani Kabanosik? Na kolację, słuchajcie. Jest przyjemnie. Widzicie, jak fajnie sobie z fanami iść coś zeżreć dobrego na miacho? Do baru. Aperolek. Ale pycha. Mm, to są moje klimaty.
Nie wiem, może coś
Mogę iść.
Dziś środa i dzień loda! Głowa umyta, żena zrobiona, można iść pływać w jeziorze. Lubię być czysta, no. Och, pięknie i jest mój syneczek na supie. Sobie, kochani, popływać na supie, jak macie okazję kiedyś na tym popływać, to bierzcie to, szarpcie to po prostu jak rakusioszynkę, jest zajebiście. Uuu. Wow. Słuchajcie, normalnie taki chill. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal. Ale superancko. No, jak będziecie kiedyś mieli możliwość i okazję pożyczyć sobie supa, to polecam wam gorąco. Ja sobie kupiłam sama swojego. <laughs> Mazurki, uwielbiam te klimaty, ten zapach po prostu tych drzew, ta natura. Słyszycie? Czy słyszycie? Dźwięk otwierającego się browara? Ja słyszę. <laughs> Kochani, bardzo często pytacie się mnie, co zrobić, żeby szybciej wam włosy rosły. Ja wam powiem tak, podobno najlepszy jest kolagen, ale tego jeszcze nie wiem, bo na razie piję tylko browary, nie? Wracam na chatę. Koniec tego dobrego, mazurskie klimaty. Wracam do sałaty. A nie, jeszcze jadę nad morze i żadna dieta mi w tym nie pomoże.